O, widzisz? No, noga ci spada teraz. Wczoraj nie masz siły w zginaczach.
No, czuję, że nie mam takiej mocy teraz. Nie.
Dlatego nie robimy rozciągania, a później od razu na ciężary. Podnieś tą nogę. O. Spada w dół, tak? I teraz chcemy te mięśnie aktywować. Napniemy po prostu mięśnie szyi tutaj. Ty brodę weźmiesz, przytulisz tutaj. Tak jak, wyobraź sobie, że cię duszę. I ty chcesz się bronić przed duszeniem, a ja ci tak zrobię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz ja mu wsadzam palec pomiędzy brwi i tak trochę tam odpycham pod kątem 45 stopni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i teraz opuść, opuść. I te mięśnie po prostu napinamy. To jest moja metoda autorska. Także wasz fizjoterapeuta może już o tym słyszał, ale tylko z mojego kanału. Nawet paru moich widzów zrobiło prace magisterskie z tej metody. Tylko że na pośladkach akurat. Się całe 120 kilo podnosisz. No nie całe 120. Ale szybko, nie? 3 razy 5 sekund i masz włączone mięśnie.